Na moim kolejnym odcinku na kanale Raichu. Dzisiaj będziemy szukać rzadkich kart. Zaczynajmy. I napiszcie w komentarzu, czy to jest rzadka karta. I droga. I od razu na wejściu Profesor Oak. Perełka. Z tamtych czasów, z 2016. No, Pikachu. Takie coś. Nie wiem, co to jest. Możecie napisać w komentarzu, jeśli wiecie. Co to jest? O. Energia. Pierwsza. Potion jakiś. I taka karta.
Gdzie jest kolejna perełka? O. Podróbka. Myślałem, że prawdziwka. Ale miałem chyba taką prawdziwkę. I jutro nagram kolejny odcinek może, jak się uda. I zaczynamy kolejną porcję kart. O, takie coś też mamy tutaj. Więc napiszcie w komentarzu, czy takie karty to są jakieś rzadkie karty, czy nie wiem. Bo ja nie wiem, czy to są rzadkie, czy normalne, zwykłe. Profesor. O! Profesor Wese... A, nie. Ale trzeba w okładkę. Fajnie się świeci, więc w okładkę. To w sumie też się w okładkę weźmie. Bo fajnie tak świeci. Boki. Dobra. O, Misty Determination 2016. Perełka kolejna. Trzeba sprawdzić, czy to nie podróbka przypadkiem. No to nic nie wiadomo. Nie. Prawdziwka. Trochę przygnieciona. To trzeba schować, żeby się więcej nie pogniotła ani nie zniszczyła.
No, jak trener. Tych trenerów to ja mam najwięcej. Całe prawie kart. Całe prawie pudełko. No, zapomniałem. Prawie. Że tak trzeba robić. O! O, jeszcze to. Dwie fajne karty. I jeszcze to. Jakaś profesorka. O! Zespół R. Bardzo rzadka. Jeszcze świecąca. Tu się należy w okładkę. Prawdziwka. Na szczęście prawdziwka. Jest. Prawie same perełki. Takie coś. O, karta Pokemon. I kolejna, i kolejna. Misty. Też w okładeczkę. Trzeba włożyć. Nawet ze Staryu. To nie świeci się, nie.
O, Pokeball. Okładka. No i teraz ostatnia porcja kart. Zobaczymy, czy tutaj coś nam trafi. O, ze świecącym dołem. O, to fajne, to fajne, to trzeba w okładkę. To trzeba to w okładkę. Bo się fajnie świeci. Nawet karta z Brawl Stars jest. To wszystko. Kolejna okładka. No, Misty. Determination. A wezmę w okładkę. Później się ją sprawdzi. Ile kosztuje. I to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Widzimy się w kolejnym odcinku. Na razie.